Uszanowanko, drodzy widzowie, po TGA obrodziło newsami, zapowiedziami i absurdalnymi reakcjami. Dziś więc trochę o chińskiej dramie z Baldur's Gate, trudach twórców Disco Elysium i oczywiście o nowej grze Redów. To jednak nie wszystko, więc zostańcie z nami, zaczynajmy. Elden Ring Nightreign ma być bardziej skondensowanym doświadczeniem i krótszym RPG. W wywiadach dla IGN i Famitsu o grze opowiedział Junya Ishizaki, projektant poziomów Dark Souls i Bloodborne'a. Podkreślił, że Nightreign to całkowicie osobna historia, która rozegra się w alternatywnej rzeczywistości. Najazd gości z innych światów ma być ściśle powiązany z rozbiciem, które pamiętamy z Elden Ringa. Dzięki temu do Nightreign mogą zawitać poboczni przeciwnicy, np. z Dark Souls 3. Nowa produkcja będzie samodzielną przygodą w uniwersum Elden Ringa i ma dostosować najważniejsze elementy gier From Software do nowego trybu multi. Każda sesja ma trwać około 40 minut, czyli 3 dni w świecie gry, a gra przewiduje możliwość zabawy także w pojedynkę. Do wyboru będzie 8 gotowych postaci, a gracze zawalczą o łupy i doświadczenie, by wzmocnić bohaterów. Zapisy do testów Nightreign ruszą 10 stycznia, a grę sprawdzimy w lutym. No, przynajmniej na konsolach.
Seekers of redemption, you were chosen.
Dyrektor artystyczny Kingdom Come Deliverance 2 opowiedział ostatnio o Kuttenbergu i eksploracji tego miasta. Zwiedzimy zarówno jego powierzchnię, jak i podziemne tunele związane z kopalnią srebra. Twórcy w równym stopniu czerpali wiedzę z historycznych źródeł, jak i posiłkowali się własną kreatywnością, by wypełnić luki. Miasto odwiedzimy w czasach okupacji sił agresora, czyli króla Zygmunta Luksemburskiego. Władca zaatakował region, bo są tu kopalnie srebra i mennice do wybijania monet. Pod Kuttenbergiem rozciągają się liczne tunele, którymi dostaniemy się na przykład do sklepowych magazynów. To wszystko oznacza więcej opcji eksploracji oraz dodatkową robotę dla złodziei. Podczas gry zwiedzimy mniej zamożne rejony miasta, jak i centrum z kościołem, ratuszem, skarbcem i tawernami. Całość przecinać będzie wiele nieoczywistych ścieżek przypominających labirynt. Kingdom Come 2 ma być pełne ludzi żyjących swoim rytmem, a w samym Kuttenbergu wejdziemy do ponad 100 domów. W mieście zmierzymy się też z zadaniami orbitującymi wokół lokalnej polityki, spięć kulturowych, sabotaży i szpiegostwa.
Bandits roaming the country.
Powiedzieć, że zwiastun Wiedźmina 4 na TGA był głośny, to jak nie powiedzieć nic. Szef CD Projektu Adam Badowski odniósł się do zmian, jakie zaszły u Ciri od czasu trójki. Jaskółka w grze będzie pełnoprawną wiedźminką. Twórcy potwierdzili już, że po wydarzeniach z części trzeciej bohaterka przeszła próbę traw. Badowski napisał na Twitterze, że jeśli zastanawialiśmy się, jak to się stało, to odpowiedzi znajdziemy właśnie w Wiedźminie 4. Na razie możemy bazować na przesłankach z trailera i spekulować, że kluczową rolę w przemianie odegra szkoła Rysia. Fani zastanawiają się też, czy fabuła nie będzie przypadkiem dotyczyć drugiej, mniejszej koniunkcji sfer, przez którą na świecie mogło się zaroić od nowych potworów.
Na spekulacjach pewnie na razie się skończy, bo twórcy w wywiadach powtarzają to, co powiedział Badowski. Zapewniają jednak przy tym, że z dużym szacunkiem podchodzą do kanonu oraz dzieł Andrzeja Sapkowskiego. Cóż, pozostaje jedynie czekać na więcej informacji.
Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
Jeden ze scenarzystów Disco Elysium popadł w tak duże tarapaty finansowe i sądowe, że zrobił zbiórkę na GoFundMe i poprosił o pomoc fanów. Argo Tuulik opuścił Zaum w lutym jako ostatni ze scenarzystów Disco Elysium. Nie był współudziałowcem w firmie, więc nie miał poduszki finansowej z zysków, a życie w Londynie potrafi wykończyć. Tuulika zatrudnił techowy bogacz Rias Mula, który chciał zaistnieć w sektorze RPG. Współpraca przebiegała tak źle, że Estończyk wymiksował się jednak z układu i wraz z przyjaciółmi założył Summer Eternal. Mula tymczasem zaczął się domagać udziałów w nowym studiu, ale mu odmówiono. Bogacz w odwecie wkroczył na drogę sądową i podobno kontaktował się z Zaum, by zdobyć informacje obciążające Tuulika. Twórca nie poradził sobie dobrze podczas pierwszej rozprawy, a teraz potrzebuje 7200 funtów, by w ogóle kontynuować walkę. Tuulik chce zebrać 100 tysięcy funtów na pokrycie pełnych kosztów sądowych, spłacenie długów z okresu bezrobocia, życie i być może na dołożenie się do walki o prawa do Disco Elysium. Na razie udało się zebrać 33 tysiące funtów.
Disposal. Carve your own.
Twórcy nowej Mafii nie boją się konkurencji ze strony GTA 6. Twórcy zwracają uwagę, że mimo podobnej przestępczej natury, gry znacząco się od siebie różnią. Na TGA zobaczyliśmy nowy zwiastun The Old Country, a okno premiery ustawiono na lato 2025. W tym samym roku ma podobno też wyjść GTA 6, więc gracze chętnie zestawiają te dwie gry. Żeby było ciekawiej, Take-Two posiada zarówno 2K Games, jak i Rockstara. Reżyser nowej Mafii, Alex Cox, w ogóle się tym nie przejmuje i po prostu tworzy najlepszą rzecz, jaką jest w stanie zrobić, a przynajmniej tak twierdzi. Mówi też, że robi grę dla fanów Mafii i opowiada historię, którą od zawsze studio chciało opowiedzieć. Cox dodaje, że chociaż początkowo obie serie były do siebie bardziej podobne, to Mafia zawsze kładła większy nacisk na narrację niż sandboxową zabawę. The Old Country będzie się różnić jeszcze bardziej, bo deweloperzy zrezygnowali z typowo otwartego świata. W grze nie będziemy wykonywać niekończących się zadań pobocznych i aktywności w świecie. Całkiem możliwe, że Mafii wyjdzie to na zdrowie. Swen Vincke naraził się chińskiej społeczności graczy, bo ogłosił, że grą roku został Astrobot. Fani Black Myth Wukong zaczęli w odpowiedzi wystawiać na Steamie negatywne noty Baldur's Gate 3, de facto zabijając posłańca. Logiczne. Jako że porwali się na giganta, to oceny RPG i tak pozostały przytłaczająco pozytywne. Sytuacja jest o tyle kuriozalna, że ani Vincke, ani Baldur's Gate nie mają nic wspólnego z wyborem gry roku, ale gra Team Asobi nie jest dostępna na Steamie.
Nieco mniejsza grupa znalazła Astrobota na Metacriticu i tam również dokonała bombardowania. Feng Yi, prezes Game Science, czyli twórców Wukonga, też zabrał głos w tej sprawie. Przyznał, że szczególnie satysfakcjonująca jest dla niego nagroda wybór graczy. Dodał jednak, że odczuwa żal i nie potrafi pojąć, jakimi kryteriami kierowało się jury podczas decydowania o tytule gry roku. Rozumie też frustrację graczy, którzy narzekają w sieci na wynik głosowania. Na koniec stwierdził, że studio ma szczęście, skoro może tworzyć gry i w nie grać. Dodał, że deweloperzy powinni dążyć do projektowania coraz lepszych tytułów i dawać szczęście ludziom na całym świecie. Jakże to pacyfistycznie z jego strony.
Weave about you, but it's a mere breeze. I need a tempest.
The Blood of Dawnwalker to pełny tytuł RPG akcji od Rebel Wolves, czyli weteranów CD Projektu Red. Na pokładzie studia znajduje się m.in. reżyser Wiedźmina 3. Bandai Namco, czyli wydawca gry, opublikowało pierwszy teaser. Filmik potwierdza jedynie pełny tytuł i logo gry oraz miejsce akcji zwane Vale Sangora. The Blood of Dawnwalker ma być pierwszą częścią sagi i wprowadzeniem do mrocznego uniwersum fantasy. Gra ma nas oprowadzać po otwartym świecie o skali porównywalnej z Wiedźminem 3 Krwią i Winem, a trzeba pamiętać, że było to DLC słusznych rozmiarów. Na tym skojarzenia z RPG-iem Redów się nie kończą, bo w teaserze mamy na przykład wzmiankę o pełni Wilczego Księżyca oraz zdanie, że świat potrzebuje tego, czego się obawia. Rebel Wolves zapowiada ujawnienie projektu w pełnej krasie 13 stycznia 2025 roku, a gra zmierza na PC-ty, PlayStation 5 i ostatnią generację Xboxów. Na dziś to byłoby z naszej strony tyle. Dziękuję szanownemu Państwu za uwagę. Życzę jeszcze znośnego poniedziałku. Trzymajcie się. Cześć!